O walce o mistrzostwo kraju. Mówiono o tym, że Widzew dysponuje zespołem silniejszym od Wisły. Olszewski wychodzi z bramki. No i bramka! W ten oto sposób Tomasz Frankowski strzela gola dla Wisły. Już w czwartej minucie meczu.
Tak duża niespodzianka, złe zachowanie bloku obronnego Widzewa. Po wybiciu piłki zawodnicy się przyglądali, zamiast błyskawicznie wyjść na kierunek piłki.
Zobaczmy. Rzut rożny Ryszarda Czerwca. Wybija piłkę Olszewski i teraz strzał Tomasza Frankowskiego, a jednak to Marek Zając odbił piłkę jako ostatni i to jemu zapisze się tą bramkę.
Tak, tak jak mówiłem, jest coś w rodzaju rykoszetu i mimo lekki strzał bramkarz złapany na wykroku nie był w stanie utrzymać piłki. Duży błąd całego bloku, to jeszcze raz widzimy tutaj na powtórce. To jest błyskawiczne wyjście od momentu wybicia piłki.
Ryszard Czerwiec, były zawodnik Widzewa Łódź, do którego to Widzewa trafił z Zagłębia Sosnowiec. Mało kto pamięta, ale Ryszard Czerwiec w swoich pierwszych trzech meczach w Ekstraklasie w barwach Zagłębia Sosnowiec strzelił trzy bramki. Marek Citko do Gęsiora. Jeden do jednego.
Bardzo ładna, piękna akcja. Wreszcie akcja zespołowa, akcja bez przyjęcia piłki i znakomite uderzenie Gęsiora i zakończyło to się wynikiem jeden jeden.
Artur Sarnat, podobnie jak wcześniej Sławomir Olszewski, miał bardzo mało roboty jak do tej pory.
Tak, to jest najgorsza rzecz dla bramkarza, kiedy jest bezrobotny i potem musi zrobić strzał.
Ładne podanie Marka Citki.
Aj, nie do obrony piłki.
Wichniarek, zobaczmy teraz już Citko. I Dariusz Gęsior, podobnie jak w drugiej kolejce spotkań naszej Ekstraklasy, strzela bramkę dla Widzewa. Wtedy także była to bramka na jeden do jednego. jeden do jednego w meczu Widzew, Widzewa z, L K, z Wisłą. I nie ma gola, piękny strzał.
Druga piękna akcja, świetne złożenie się. Szkoda, że to nie poszło w światło bramki.
A strzelał Sławomir Gula. Teraz faul Tomasza Kulawika. Wyraźnie odżyli piłkarze Widzewa po zdobyciu tej bramki i odżyli także kibice. Teraz Wichniarek do Michalskiego. No i broni Sarnat. Ale fatalny teraz błąd defensywy.
Świetne, świetne podanie, ale świetne podanie Wichniarka na wolne pole do wbiegającego Michalskiego. No i trzeba powiedzieć, że Radek dokonał sztuki, ułatwiając obronę Sarnatowi.
Frankowski. Kaliciak. Pater. I zagranie ręką Tomasza Łapińskiego. Będzie rzut wolny szybko wykonany. Broni Olszewski.
Czerwiec, uciekają Moskalewicz i Frankowski, nie było spalonego. I dwa do jednego. Fantastycznie rozegrana, trzeba powiedzieć, akcja.
Bardzo, bardzo ładna akcja i śliczne podanie Czerwca.
Ryszard Czerwiec, centymetrowe podanie. Uciekli obrońca, ale popatrzmy, czy nie było spalonego. Czy można tutaj mówić o spalonym?
Zawodnik wbiega z głębi pola i on tę akcję kończy, bo najpierw poszło od Czerwca podanie w prawo, on jest w tym momencie jeszcze w głębi pola.
dwa do jednego prowadzi Wisła Kraków. Strzelał najpierw Frankowski, a to jeszcze raz przepiękne podanie
Bardzo się, piękne podanie.
Ryszarda Czerwca. I Olgierd Moskalewicz trafia do bramki. Czerwiec na pewno w pierwszej części meczu jeden z najlepszych piłkarzy na boisku.
Jest to siła napędowa.
Uwaga, Kulawik i nie ma gola.
Olbrzymie szczęście miał zespół Widzewa, ale znakomite, znakomite zachowanie i próba uderzenia spokojnym lobem piłki do bramki przez Kulawika. Akcje dwójkowe Wisły są bardzo groźne, bardzo niebezpieczne i widać, że temu elementowi trener Smuda bardzo dużo uwagi poświęca w tym procesie treningowym.
Marek Zając. Teraz dobrze włączył się do akcji Michalski. Wichniarek w polu karnym. I rzut karny.
Bardzo ładne wyprzedzenie.
To jeszcze nie to. To za tą sytuację podyktował rzut karny.
Czyli ocenił to sędzia Marczyk, że jest tu przewinienie Rysia Czerwca.
czterdziesta minuta meczu. Artur Wichniarek i Artur Sarnat. dwa dwa. Przed chwilą powiedziałem, że Artur Wichniarek nie ma jeszcze bramki w Ekstraklasie w tym sezonie. Już ją ma. Wichniarek. Niedokładnie. Przejął piłkę Kulawik. To już Ryszard Czerwiec. Z lewej strony jest Frankowski. Tomasz Frankowski. Nie było spalonego i broni świetnie Olszewski. Jeszcze bardzo groźna sytuacja.
Ale świetna, doskonałe podanie Czerwca i wspaniałe zachowanie Olszewskiego w bramce.
Strzelał Tomasz Kulawik. Teraz już piłkę ma Grzegorz Kaliciak. Zatrzymany przez Gęsiora. I teraz dwóch piłkarzy Widzewa i trzech obrońców Wisły. Marek Citko, nadciąga także Michalski i Gęsior. Michalski, Wichniarek. Straciła już tempo ta akcja Widzewa, ale to jeszcze nie koniec. Marek Citko. Citko i broni Sarnat.
Bardzo ładna, bardzo płynna, składna akcja zespołu Widzewa.
Pan Marczyk zaprasza piłkarzy obydwu zespołów do szatni po pierwszej emocjonującej połowie Wisły. Maciej Stolarczyk, ale była tutaj piątka obrońców Wisły Kraków. I sytuację wyjaśnia Kałużny. Nie ma spalonego. Tomasz Frankowski. Frankowski i Olszewski. I bramka.
Nieudana pułapka offside'owa, prawidłowa decyzja sędziego. Świetny zwód, tu był bramkarz bezradny i Wisła wychodzi na prowadzenie.
Zobaczmy zresztą.
Nie na to sobie może pozwolić drużyna, która jest doskonale zgrana, a w tym ustawieniu, w tym ustawieniu linii obrony, wiadomo, że jest to nowa linia obrony Widzewa, nie jest ten element dopracowany dobrze w procesie treningowym, więc przyznam, że jestem zdumiony, jak można tak łatwo stracić bramkę.
Jeden piłkarz zapomniał. No tak, uciekła cała linia defensywna, chyba poza Radosławem Michalskim. Nie, nie dostrzegłem wyraźnie, który to z zawodników Widzewa pozostał.
Tak, to świetne podanie natomiast Kałużnego.
Citko. Olgierd Moskalewicz. Czerwiec. Teraz czeka na podanie Kulawik, nie było spalonego.
Ależ wspaniałe podanie.
Tomasz Kulawik sam na sam. Frankowski i nie ma bramki, poprzeczka. Jeszcze Pater. Jeszcze raz Frankowski i tym razem już gol. Ha. Daniel Bogusz teraz wraca za Kulawikiem i Frankowskim, ale czy przy tym podaniu nie było spalonego? Teraz również nie. Ponownie Daniel Bogusz.
Tak, i świetne, w bardzo trudnej sytuacji strzał z woleja, lewa noga do długiego rogu i okazuje się, że w trudniejszej pozycji sobie doskonale poradził.
Artur Wichniarek. I teraz faulowany i może być żółta kartka dla Ryszarda Czerwca, który już żółtą kartkę ma.
I to jest żółta kartka chyba dla Czerwca, czyli to jest czerwona.
A no właśnie. Ryszard Czerwiec nie dyskutuje, tylko schodzi z boiska. Przy piłce Widzewiacy. Dariusz Gęsior.
A z tyłu zupełnie niepilnowany Wichniarek. O, właśnie.
Teraz właśnie Artur Wichniarek w polu karnym i bramka!
Bramka.
osiemdziesiąta dziewiąta minuta spotkania. No i teraz musimy także spoglądać na sędziego technicznego. Ile czasu doliczy jeszcze pan Marczyk? pięć minut. Mamy jeszcze pięć minut. No i proszę, Artur Wichniarek strzela swoją drugą bramkę w tym meczu. Widzew znów atakuje. Zerwali się do boju piłkarze Widzewa. Zatrzymany teraz Marcin Zając przez Kazimierza Węgrzyna.
No i Sundaj, błyskawiczne podanie do Patera.
Pater, naprzeciw niego Dariusz Dudek. Grzegorz Pater jest już w polu karnym. Pater i broni Sławomir Olszewski, a w dobrej sytuacji był Tomasz Kulawik.
No, w trudnej sytuacji, tam trudno powiedzieć. Bardzo ładna akcja Patera.
Wedle boiskowego zegara, w każdym razie zegara, który widzą Państwo w lewym górnym rogu ekranów, zakończyły się już, skończyły się już te cztery minuty, które doliczył pan Marczyk i teraz kończy spotkanie.